Bardzo się cieszę, że do szkoły przyszły samochody elektryczne, na których można się uczyć, ponieważ cała branża idzie do przodu. Już nie wystarczy sama, prawda, mechanika. Praktycznie wszystko będzie się naprawiać za pomocą komputera.
Otwieramy to centrum branżowe i mamy tutaj jakby pięć pracowni, które są przygotowane do tego, żebyśmy mogli kształcić, przygotować ludzi do pracy w nowy, nowym dla nas środowisku, jakim jest samochód elektryczny. To jest pracownia napędów podwozia. Samochód jest podłączony do hamowni i tutaj sumujemy różnego rodzaju błędy. Możemy te błędy odczytywać i próbować szukać usterek. Obok znajduje się pracownia, na której mamy samochody i tam będziemy wykonywać tą część naprawy. Trzecia pracownia, na której będziemy wykonywać badania, będzie wyposażona w komputery, w różnego rodzaju urządzenia diagnostyczne. Dwie pozostałe pracownie mają przygotować, że ci nasi absolwenci będą mogli spokojnie pracować i wiedzieli, jak się zachować przy tych samochodach.
Do końca dwudziestego piątego roku w całej Polsce ma powstać sto dwadzieścia dwie placówki branżowe Centra Umiejętności z dofinansowaniem z Krajowego Programu Odbudowy z środków Unii Europejskiej. W samym Wrocławiu takie placówki będą cztery.
Myślę, że pozwoli nam to nabyć dużo nowych umiejętności.